Słuchajcie, siejemy nawóz. Tak jak mówiłem, w dawce około, znaczy no 300 kg na hektar. Mam nadzieję, że wyjdzie 300 kg, no tak według tutaj aplikacji Kvernelanda ustawiłem ten rozsiewacz. Kurczę, gdzie ja tu mam jechać? Troszeczkę bliżej. Siejemy tutaj superfosfat prosty. Superfosfat prosty, tak jak mówię, w dawce. Tutaj akurat siejemy pod pszenicę ozimą po rzepaku, także tu około 300 kg na hektar. Później jedziemy na działkę pod działkę, na której będzie siany jęczmień ozimy jutro albo pojutrze prawdopodobnie. Tam wysiewamy, no powiem wam tak, wzięliśmy ze sobą 7 ton. 7 ton na te 21 i w sumie i pół hektara, no tak wychodzi. Czekajcie, bo ja tak kurczę tutaj, widzicie, jest talerzowane, ja tak trafiam na oko, można powiedzieć, mniej więcej widzę coś tam gdzieś ścieżki. Jeżdżę sobie 11,8, no tak, no 12 na godzinę, 13 biegiem, 540 obrotów na wałku, tak jak ma być, tak jak się należy. O, tak mniej więcej widzę coś tu po górkach, gdzie talerzówka tak było bardzo nierówno, to coś widzę, jest zarys ścieżek, to tu już znowu nie widać, ale tak mniej więcej jadę. I co miałem mówić? Siejemy ten nawóz. Później tu pójdzie na to gruber. Na jakieś 20, nie wiem, tam 6-7 centymetrów. Co i no z nawożenia to by było tyle tutaj pod tą pszenicę. No dobre stanowisko, bo po rzepaku ozimym, także tej zasobności jest. Skład nawozu to jest tam, kurczę, 19% fosforu, 20% tlenku wapnia i 32% siarki. Już kończę tutaj siać na tym polu, ostatnie dwa worki wsypałem, wysieję tutaj jakoś pół worka, nawet chyba nie pół. Już wałek sobie włączę. Wałek sobie włączę na 13 bieg, przebiję i lecimy. Pół worka jakoś niecałe wysieję, widzicie, kurzy się. Już jest późno, 18:30, jeszcze mam jeden kawałek do rozsiania. Śpieszę się, bo po prostu chcę to zrobić za jasnego, żeby widzieć, gdzie mam jeździć, tak? Żeby widzieć, gdzie mam jeździć.
Się trochę śpieszę. Że tu mam tak jechać. Tu mam tak jechać. Tu widzicie teraz, tu nie talerzowałem, bo nie wiem, czy zdążymy. Ale tutaj w tą dziurę chcemy właśnie nawieźć ziemi. Tak jak, o, jest tu nawet zaczęte. Widzę, że już tu przywożone było. Bo tu woda stoi, cały czas to widzieliście, że tam nie jest uprawiane, bo tam woda stoi. Tak były ścieżki, tu macie ścieżkę. Ja talerzowałem w poprzek. Tak patrzę. No i po orce lepiej widać te ślady obok, jakoś lepiej mi się tak jedzie, chociaż lepiej by mi się jechało, jakby było to robione talerzówką na wprost, bo bym przynajmniej sobie liczył. Talerzówka 5 metrów, jakoś bym to tam ucelował. Słuchajcie, pod pszenicę, tak jak mówiłem, wyszło mi to 315 kg na hektar. Tutaj wyszło około 295 kg na hektar. No tak wyszło. W sumie to praktycznie tak jak chciałem, można powiedzieć. Tutaj pod jęczmień ozimy. Co będzie trzeba, to dosypiemy jeszcze później. Czy z wiosny coś. Aha, i co jeszcze? Chciałem tylko powiedzieć, jakie ustawienie tutaj jest. Bo tak jak mówiłem, jest to rozsiewacz bez komputera. Trzeba ręcznie tutaj ustawiać sobie, znaczy ręcznie, z tyłu trzeba ustawiać sobie dawkę. I ustawienie, jakie mam, to na rozsiewaczu na skali jest 48,3. Tyle na skali jest ustawione. Jadę prędkość mam ustawioną 12 na godzinę, no tak jedzie mi 11, 8, 9, 12 na godzinę. No i wychodzi tutaj w sumie takie 295 kg wyszło. To by było na tyle, taki króciutki, króciutki vlog z rozsiewu nawozu. I widzimy się co? W następnym vlogu z siania prawdopodobnie. Także trzymajcie się i do zobaczenia, cześć.